Bank Ramp, Quarter Pipe, Funbox z Grindboxem. Te nazwy nic nie mówią przeciętnemu zjadaczowi chleba, lecz są chlebem powszednim dla skaterów, czyli wielbicieli jazdy na rolkach, deskorolkach, hulajnodze i rowerach BMX. Wspomniane wcześniej określenia to nazwy trzech spośród ośmiu przeszkód, jakie w najbliższych miesiącach pojawią się w skateparku, który powstanie na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brzozowie. Dzięki współpracy grupki młodych zapaleńców i miejskiego samorządu sąsiadujący ze stadionem obskurny placyk zamieni się w prawdziwy raj dla ekstremalnych rowerzystów.
Projekt powstał z inicjatywy mieszkańców Brzozowa, szczególnie tych zainteresowanych aktywnym sportem. Mam na myśli młodzież skupioną w ramach stowarzyszenia 3.6. Jest to nieformalne stowarzyszenie na rzecz rozwoju sportów ekstremalnych. Tworzą ją młodzi mieszkańcy Brzozowa, którzy wystąpili w ubiegłym roku, gdzieś w listopadzie bodajże, z petycją do burmistrza Brzozowa z prośbą o zorganizowanie w Brzozowie skateparku. Ta inicjatywa spotkała się z pozytywną opinią burmistrza, władz miasta. Wniosek złożyliśmy w grudniu do lokalnej grupy działania Ziemia Brzozowska. Wniosek uzyskał pozytywną opinię i dofinansowanie w wysokości 50 tysięcy złotych. W tym momencie myślę, że do końca kwietnia zostanie podpisana umowa z marszałkiem województwa o dofinansowanie tej inwestycji. Zakres projektu obejmuje dostawę i montaż 8 urządzeń, 8 profesjonalnych urządzeń, przeszkód typu ławka, poręcz i tym podobne, które zostaną zamontowane tutaj na tym właśnie, na tym placu. Co ważne, muszę dodać, że projekt został uzgodniony z młodzieżą, ze skaterami, ponieważ to, jakie urządzenia zostały dobrane i nawet to gdzie, zostało to z młodzieżą skonsultowane. Tak, po to, aby jak najlepiej spełnić ich oczekiwania, żeby ten projekt po prostu cieszył się uznaniem i akceptacją. Na ostatniej sesji radni zabezpieczyli w budżecie środki na realizację tego projektu. W tym momencie czekamy, tak jak mówiłam, na podpisanie umowy z Urzędem Marszałkowskim o dofinansowanie oraz na jeszcze sprawy formalno-prawne związane z zgłoszeniem robót.
Brzozowska Grupa 3.6. Przedstawcie się, chłopcy.
Manek.
Kuba?
Skejcik.
Dudek.
Od jak dawna jeździcie?
Ja jeżdżę od pół roku.
Już około 2 lat.
Jak widać, najstarszy z nich wszystkich, już pewnie drugi, trzeci sezon.
Od tamtego sezonu.
Jak myślisz, skatepark będzie cieszył się dużą frekwencją?
Mam nadzieję, że tak jak większość miast powiatowych, tak samo Brzozów jest takim miastem, przez co okoliczne miejscowości, ludzie z okolicznych miejscowości będą się tutaj zjawiać bardzo licznie i bardzo często, ponieważ pragniemy też zorganizować różne imprezy, konkursy i tym podobne, także mam nadzieję, że frekwencja nie będzie mała.
Na dzień dzisiejszy przeszkody, które mają zostać tam zamontowane, są dla nas wystarczające i na nasze umiejętności, doświadczenie i na liczbę osób, które jeździ w mieście.
Ogólnie miejsca, które są w Brzozowie, jeżeli znajdziemy jakiś murek, profile czy coś w tym stylu, to staramy się tam właśnie spędzać czas, gdzie nam jest wygodnie po prostu. Jeżeli mamy coś, co ma powstać na przykład na skateparku, podobne przeszkody, to na nich spędzamy czas.
A wyjeżdżaliście gdzieś dalej poćwiczyć na jakichś trudniejszych przeszkodach?
Tak, wyjeżdżaliśmy do Rzeszowa, Sanoka, Krosna, by tam spędzać swój wolny czas.
Wartość projektu pod nazwą Zagospodarowanie przestrzeni publicznej Stadionu Miejskiego w Brzozowie na skatepark wyniesie około 92,5 tysiąca złotych, z czego 50 tysięcy złotych stanowi dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Małe Projekty w ramach lokalnej grupy działania Ziemia Brzozowska.